Dobry wieczór Państwu. Nazywam się Przemysław Łuksiński. Właśnie zgubiłem mój zeszyt, który jest bardzo ważny z dzisiejszego wieczoru. Przepraszam Państwa. Przyjechałem z Lublina. Poprowadziłem w ciągu 3 dni tego festiwalu teatralnego w Suwałkach warsztaty z improwizacji teatralnej, które stworzył Keith Johnston i Viola Spolin, Amerykanka, na potrzeby treningu aktorskiego. Ja poznałem improwizację teatralną pracując z aktorami teatru improwizacji z Montrealu, grupy Uncalled for Improv. Przyjechali do Lublina, zrobili z nami warsztaty i stąd dzielę się do tej pory technikami improwizacji z ludźmi, którzy chcą się tego nauczyć. Po 3 dniach pracy, oprócz improwizacji teatralnej, zajmowaliśmy się również partyturą Bogusława Szefera dla aktora instrumentalnego, którą poprowadziłem również na tych warsztatach. Cóż mogę Państwu powiedzieć? Improwizacja teatralna to forma otwarta. Wszystko zależy od Waszych sugestii. Ja będę prosił o te sugestie w postaci miejsca, problemu w tym miejscu, jakichś relacji międzyludzkich, które mogą się wydarzyć w naszym albo w waszym życiu, a my będziemy poprzez sceny improwizowane, które wybraliśmy do tych spektaklów, 2 spektakli, bo pierwszy spektakl będzie to spektakl pierwszą część przedstawienia zagrają aktorzy z teatru No Potatoes łącznie z grupą powarsztatową młodzieży z Suwałk. Natomiast druga część przedstawienia to będzie wyłącznie pokaz grupy No Potatoes, Teatr Improv z Lublina. Suwalscy aktorzy improwizacji teatralnej. Pamela, Katarzyna i Wojtek. Oraz jakaś grupa z Lublina. Radek, Kamil, Kasia, Adam i Anna. Mała rozgrzeweczka, krótka rozgrzeweczka dla publiczności. Fala meksykańska. Od tej strony, proszę bardzo. Jestem moderatorem tego wieczoru. Tak. Świetnie. Świetnie. Odświeżmy powietrze. Bardzo się cieszę, dziękuję Państwu serdecznie. Naprawdę, zaczynamy. Pierwsza gra, którą zaproponujemy dzisiejszego wieczoru, to jest ciepło-zimno. Tak naprawdę wyprosimy za chwilkę, to wy wskażecie, kto ma wyjść do tamtego pokoju albo tutaj na korytarz, zatka uszy, a my wybierzemy czynność, którą ten aktor będzie musiał wykonać. Ale im bliżej tej czynności będziemy głośno robić wow, aplauzy, klaskać, krzyczeć i w ogóle być happy. Im dalej od wykonania tego zadania będziemy robić ból. Ok? Jest to jasne. Wybierzmy aktora, który sobie stąd wyjdzie. Bartek.
Nie może słyszeć tego, co się tutaj będzie mówić. Może komuś wejść na głowę, może kogoś pocałować, może wypić komuś piwo, które jest w torbie ukryte, a nie wolno tu nosić alkoholu. Może zrobić zdjęcie czyimś aparatem. Proszę bardzo. Co Bartek ma zrobić?
Znaleźć piwo.
To nie będzie trudne. To będzie trudne. Chyba nikt nie przyniósł alkoholu, prawda? Oczywiście, że nie. No właśnie. Coś innego. Proszę Państwa, o tak otwarcie, no.
Może niech zamieni się z kimś na bluzki.
Świetnie! Określmy z kim.
Ale z jakąś dziewczyną, żeby ciekawie było.
Jak pan chce rozbierać kobiety, to zapraszam pana do pana pokoju.
Może z tym chłopakiem w fioletowej koszulce.
Dobrze? Z jakimś chłopakiem, tak?
No to może z panem prowadzącym. Z dyrektorem.
Jedziemy. 5, 4, 3, 2, 1, impro! Bartek!
Nie słyszymy, oczy zakryte.
Bartek! Brawo! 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 Okej. O, Bartek. O, Bartek. Stresujesz się.